Tato, a Julek w szkole mi powiedział, że jego mama wcale nie płaci podatku. To jak to jest w końcu?
Może mama Julka nie zarabia na tyle dużo, żeby płacić podatek.
No ja nie wiem, ona chyba dorywczo jakoś w przedszkolu pracuje, ale ty mówiłeś, że od wszystkiego, co zarobisz, zawsze trzeba zapłacić podatek.
No chyba że mówimy o kwocie wolnej od podatku.
To znaczy, że mogę zarabiać i nikt mi nic nie zabierze?
Do pewnej granicy tak.
Do jakiej?
W 2025 możesz zarobić do 30 tysięcy złotych rocznie i nie zapłacisz ani złotówki podatku dochodowego.
Czyli jak zarobię 29 999 zł, to wszystko moje?
Dokładnie, ale jak zarobisz więcej, to od tej nadwyżki płacisz podatek.
A ile tego podatku?
Najczęściej 12%, ale tylko od tego, co jest powyżej 30 tysięcy.
Czyli jak zarobię 31 tysięcy, to zapłacę 12% od tysiaka.
Dokładnie.
To ja będę pracował w kilku miejscach, zarobię wszędzie poniżej 30 tysięcy i w ogóle nie zapłacę podatku.
Tak się nie da, synek. Wszystkie dochody się łączą. Na razie skup się na edukacji, dzięki której w przyszłości zarobisz, a potem będziesz się martwił o wysokie podatki, bo jest na to wiele prostych sposobów.
No dobra, jak coś, to zgłoszę się do ciebie, jak mnie te podatki zaczną wkurzać i tyle. Dzięki, tata.